Posłuchajmy dalszej części, co Edyta i Krzysztof Kędzierawscy zeznają w sądach, więc nauczmy się tego, co oni będą powtarzać na każdych sprawach.
A coś mówi co do powrotu do domu, do mamy?
Znaczy tak jak ona przekazała tam raz, że ona zaproponowała Kubie, że czy chciałby po prostu mieszkać w domu z mamą, a do nas tutaj przyjeżdżać na odwiedziny. On powiedział nie,
A jak to się teraz kłamie ładnie w sądzie? Jak to kłamią, że nie, że oni proponują, czyli że co? Namawiają te dzieci, tak, żeby im zostały, bo pieniądze się liczą.
woli mieszkać z nami, a nie spotkania z mamą w P Z R.
Mama.
No, co jest nieprawdą, zaraz to udowodnimy.
Nie chcesz wracać do domu? Tak. A czy ten pan, jak mu tam Krzysztof, coś mówi na ten temat?
Tak.
Czyli co mówi?
Że ja mam nie jechać do domu, żebym został z nimi i żebym specjalnie po prostu z wami się nie spotykał.
Głośniej.
No i to jest według pana Krzysztofa, że dziecko nie chce wracać do domu. Czyli, że mają kontakt z panią sędzią Anną Gołuś-Dziebczok, czyli dobra znajoma, która dla pieniędzy jedna druga zrobią wszystko, przepraszam, dla korzyści majątkowych i niemajątkowych.